Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. No dobra, no. Chciałem udawać też, że jestem mądrym youtuberem i autorytetem dla ludzi. Zaczynając dzisiaj, oczywiście zostajemy tak jak w tytule śmieciarzem, bo to nie będzie zbyt ciekawe zajęcie, ale dzisiaj jesteśmy oczywiście naszym czarnym obywatelem, ponieważ chcę udowodnić w tych odcinkach, że czarni umieją pracować, tak? Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu i pamiętajcie, że jak nie chcecie zostać w przyszłości śmieciarzem lub chcecie, to pamiętajcie, co zostawić na dole.
Ja przepraszam bardzo.
No i kontynuując, po prostu wchodzimy tutaj. Co to jest za miejsce? To jest miejsce, w którym po prostu startujecie waszą pracę. Pracę, w której w końcu możecie się spełnić, spełnić wasze oczekiwania, możliwości, zostać naprawdę tutaj prawdziwym obywatelem państwa polskiego. No i idziemy na duty, czyli idziemy na naszą tutaj pracę, która usprawnia nasze państwo. Działacie tutaj w roli prawa i w ogóle dzięki temu ludzie są wam wdzięczni, więc to jest bardzo dobra praca, żeby zacząć, więc tak to się <laughs> zaczyna. No i kontynuując już bez tych tutaj jakichś podtekstów i tak dalej, jesteśmy po prostu teraz w tym momencie śmieciarzem. Jak widzicie, zmieniło nam się postać. Już nie jesteśmy czarni, więc to też jest plus tego. <laughs> Dobra, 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 koniec już, bo lubię was trollować, ale czasami nie macie dystansu i bierzecie to zbyt serio. Wchodzimy jeszcze raz tutaj, no i w tym momencie, jak widzicie, jest nam pokazane, że San Andreas Trust Masters i Recycling Salvage and coś tam, coś tam. Dzięki temu po prostu jesteśmy już tym naszym śmieciarzem. Możemy nim zostać, jak widzicie, mam tutaj naszą pokazaną twarz i możemy sobie wybrać miejsce, do której, w którą, po prostu miejsce, w które chcemy tutaj pojechać i po prostu zbierać te śmieci, tak? Więc najnormalniej wybieramy sobie oczywiście Grove Street, no i niech będzie, że będziemy driverem, ponieważ są dwie prace w tym, no i możecie być albo tym, który prowadzi ten samochód, albo tym, który będzie zbierał te śmieci. Więc na początku wam pokażę pracę, jak to wygląda, gdy my kierujemy oczywiście naszymi ziomkami, ponieważ tak, jesteśmy z naszymi ziomkami tutaj dwoma, no i oni się tutaj trzymają, a my jedziemy zbierać śmieci. To jest naprawdę bardzo emocjonująca rozrywka. Chcieliście tą serię, więc po prostu ją macie, więc będę ją wam pokazywał, jak to wszystko wygląda. Może zobaczmy, jak to wygląda z pierwszej osoby. Naprawdę myślę, że spoko. Oczywiście możemy być normalnym śmieciarzem, ale my tutaj będziemy troszeczkę szybciej jechać. No i co? No i co? Oczywiście nie wiem, czy zakończyć tą serię, teraz tak na serio już wam mówię. Piszcie mi w komentarzach lub po prostu angażujcie się pod tą serią, ponieważ no po prostu te mody już się wyczerpują powoli i powoli się stają nudne, bo bycie śmieciarzem to nie jest zbyt ciekawa praca, no ale jak już jesteśmy tutaj, to jak widzicie open the back of truck i oni będą już mogli tutaj po prostu zbierać te nasze tutaj śmieci. Jak to zrobić? Jak widzicie, kliknąłem T, no i w tym momencie ta klapa się otworzyła, no i dzięki temu nasi ziomkowie po prostu tutaj wbijają, no i zabierają te śmieci. Jak widzicie, dokładnie wszystko to łatwo, fajnie działa, no i wbijamy z powrotem i z tego co wiem po prostu, gdy oni już te wszystkie śmieci wezmą, tak, będziemy mogli zamknąć tą klapę, zaraz zobaczymy, ponieważ chyba z otwartą klapą to niezbyt tutaj jeździć, dobra, więc chyba zamykamy z powrotem, dokładnie zamykamy, no i jedziemy dalej, więc to nie jest jakaś emocjonująca robota, no ale chcieliście, jak mówiłem, te mody, więc po prostu lecimy sobie dalej, no i zbieramy, kurde, wszystkie Wszystkie tutaj najnormalniejsze śmieci, no super, to jest bardzo fajne, no. Jak to mówi pewien znany youtuber, śmieci, czyli wcale nie widzowie. <laughs> No, ja nie będę tak nazywał moich widzów. Moi widzowie to są wcale nie widzowie innych kanałów, nie. Ponieważ a propos tego właśnie tematu, bardzo mnie śmieszy w youtuberach, kiedy mówią, że moi widzowie są najlepsi i to często się w ogóle powtarza, że moi widzowie są najlepsi, bo oni dają najwięcej łapek w górę. Sranie w banie. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby po prostu was motywować właśnie do dawania na przykład łapek w górę. Tak, to sobie poruszę troszeczkę tematów, jak już jeździmy i to jest właśnie ciekawa sprawa, ponieważ widzowie przecież nie oglądacie tylko jednego kanału, to jest najnormalniejsze. Jak oglądacie mnie, no to oglądacie też inne kanały, no na pewno jakiegoś tam, nie wiem, kogo tam lubicie, nie wiem, Gipera, Reziego, jakichś amerykańskich youtuberów, nie wiem, da się ich zabić. Jak gdy już ich zabijecie, po prostu przegrywacie tak naprawdę cały ten jeżdżenie, nie wiem, czy można to przegrać, ale no jak widzicie, no nie da się tego zrobić, no.
Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć.
A jednak zobaczcie, biegnie.
Czy doleci, doleci?
Jakie poświęcenie. Jakie poświęcenie dla ojczyzny. Wracając do tego, bo chyba już nie odpalę GTA, to po prostu gdy zakończycie tą misję, możecie, bo po prostu się pokazuje, ile zarobiliście cashu, no i za ten cash możecie sobie kupić własny domek, do którego będziecie mogli chodzić i zostaniecie prawdziwym śmieciarzem, który mieszka na śmieciowisku, śmiecisku, no wiecie gdzie. Może się widzimy jutro, może nie i nie będzie mnie na IEM niestety, ponieważ tak wyszło, że troszeczkę zawaliłem szkółkę i <laughs> niestety no nie pojadę, więc mnie tam nie ma w tym roku, niestety, w tamtym roku bardzo fajnie wspominałem, niestety w tym mnie nie będzie, no i cóż, trzymajcie się, cześć, do następnego, łapka w górę chyba się należy, nie? A jak nie, no to chociaż subskrypcja, no już tak nie chcę narzekać. No, ale nie będzie mnie na serio na IEM-ie, niestety muszę wam powiedzieć, że no cóż, takie życie, no, nie zawsze wychodzi. No, miałem możliwość, no ale nie pojechałem niestety. No, lipa. Ale kiedyś na pewno spotkamy, nie musi być to jakaś wielka impreza, meetup, street up. Zawsze może być po prostu to Burger King, w którym często przebywam, bo jestem gruby. Przepraszajcie mnie. <laughs> Dobra, na razie.